Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w centrum Rzeszowa, tu Hektary Off Grid T V. Słuchajcie, wybrałem się na spacerek. <clears throat> Na spacerek, tu mamy zamek. Tu mamy zamek. No i wiadomo, jaki dzisiaj jest temat. Temat przewodni, czyli testy ogniw Cornex. Czyli tych ogniw, które mają dobrą cenę. No i gdyby się sprawdziły, to mogłoby się okazać, że można budować magazyn jeszcze taniej niż przewidywaliśmy. Tak więc e, muszę Wam powiedzieć, że mam dwie informacje dla Was. Dwie informacje. Pierwsza informacja jest taka, że jest dobra, a druga jest zła. E, zła informacja polega na tym, że Darcy Liu, który, którego Wam polecałem, najpierw powiedział mi cenę pięćdziesiąt siedem dolarów z transportem D D P, a potem jednak chłopak zmienił zdanie i powiedział, że pięćdziesiąt siedem dolarów z transportem jest tylko dla mnie, kiedy ja od samego początku mówiłem mu, że to ja chcę ceny dla moich widzów, nie chcę, nie chcę ceny dla siebie. W ogóle chciał mnie kupić, że ja będę sprzedawał te baterie. I od każdej baterii będę miał trzy dolce. Słuchajcie, to żebym na tym zarobić, to ile ja bym tych baterii musiał sprzedać? Takie pytanie do Was. Także no nie dałem się kupić, raczej nie dam się kupić, <laughs> bo te, te, kanał jest hobbystyczny. E, celem kanału, celem kanału jest budowa magazynów energii i życie off-grid jak najtaniej jak się da, a nie jak najdrożej, bo na innych kanałach znajdziecie masę informacji o technologiach off-grid koszmarnie drogich, no koszmarnie. A ten kanał ma na celu spowodowanie, oczywiście gdyby miał odpowiednie, że tak powiem, zasięgi, żeby te ceny magazynów spadały. Także słuchajcie, moi drodzy, tak na szybko, jeśli popieracie ideę budowy tani, tanich magazynów energii, wbijcie lajka, zasubskrybujcie, wbijcie dzwoneczek, no i komentujcie, pytajcie, słuchajcie, na, na, na temat różnych rzeczy off-gridowych, bo im dalej puścimy materiały, tym mamy szansę, że będziemy budować sobie te magazyny znacznie taniej niż nam się to aktualnie wciska. No ale wracając do Darcy'ego Liu i do cen. No bardzo się na niego zdenerwowałem, bo mowa była od samego początku. Jaka jest cena dla widzów? <clears throat> No i on powiedział, że cena dla widzów będzie oscylowała, nic z tym nie zrobię, między sześćdziesiąt a sześćdziesiąt trzy dolary. Więc y, y, jest to kombinacja moim zdaniem z jego strony, polegająca na tym, że wiecie, nie wiem ile z was, ilu z was odezwało się do niego po ostatnim firmie, filmie i materiale, ale jeśli on, wiecie, teraz zostanie zawalony dużą ilością zapytań, to on na pewno będzie podnosił te ceny. Wiecie, o co chodzi. Więc jednocześnie nikt na moją propozycję polegającą na tym, żeby, znaczy to, to była jedna osoba dosłownie, jedna osoba, która na moją propozycję, że jak będzie, będziecie chcieli kupować magazyn czy ogniwa od kogoś, to dajecie mi znać i ja informuję tego sprzedawcę, że dany człowiek jest, że tak powiem, z kanału. Nikt nie, w zasadzie się nie odezwał. Jeden człowiek się odezwał, jeden, jeden pan. A gdybyśmy razem trzymali sztamę <clears throat> i gdybyśmy byli razem i gdybyśmy wiedzieli, ile od nas się kupuje tych baterii, to mamy, słuchajcie, dużo większe pole popisu. Dużo większe. No ale to jest wasza decyzja. Ja, wiecie, ja się nie narzucam. Mam wystarczająco dużo zajęć, ale jeśli nie będziemy wiedzieć, kto kupuje baterię, No to Chińczyk zawsze z nami wygra. No zawsze wygra. Taka jest sytuacja. Więc cena Cornexa to jest e, między sześćdziesiąt a sześćdziesiąt, on powiedział dwa albo trzy dolary, już nie pamiętam. E, I za więcej, brońcie Panie Boże, nie kupujcie. Dobra informacja teraz. Dobra informacja jest taka, że Cornexy, które otrzymałem, mają pojemność, uwaga, praktycznie trzysta amperogodzin. trzysta amperogodzin, dosłownie, żeby doszło do trzystu amperogodzin, brakowało tam no, no, dosłownie minuty, czy tam półtorej. Mam nadzieję, że mi się uda wrzucić wrzutkę z tego, z tego testu.
Aha, niezły numer. Patrzcie. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć amperogodzin, dosłownie brakło mu minuty. Minuty mu brakło do tego, żeby uzyskać napięcie, yy, pojemność trzysta amperogodzin. No jestem, powiem wam, w ciężkim szoku, że te, z tego ogniwa udało się tyle wyciągnąć. No nie wiem, no nie wiem, kurczę.
Więc yy, Cornex mają trzysta amperogodzin. Cena moim zdaniem nadal mimo wszystko, no nie jest to pięćdziesiąt siedem, sorry, przepraszam, ale no wiecie, ja próbowałem naprawdę najlepiej, jak yy, yy, robiłem wszystko tak, żebyście dostali jak najlepszą cenę, zależy mi na tym. No ale wiecie, Chińczyk poczuł krew i nie ma, nie ma uprość, no. Moim zdaniem w każdym bądź razie, nawet jeśli zapłacicie sześćdziesiąt dwa dolary nadal za Cornexy, to jest nadal dobra cena. Za ogniwa, które mają praktycznie pojemność taką samą jak E V, bo E V mają trzysta cztery amperogodziny. Czasem mają wyżej. Ale moim zdaniem już nie prześcigujmy się, czy ogniwo ma trzysta dziesięć czy trzysta cztery. Jest to generalnie ogniwo. E, te Cornexy wyglądają dobrze, mają atrakcyjną cenę i od Was zależy, co zrobicie. W woli wyjaśnienia, bo ja mówiłem, że zastanówcie się nad Hithium. Oczywiście jest to, jest to wybór. Mi w ogóle nie zależy na tym. E, mo-, możecie mi wierzyć lub nie. Dla mnie to, że ja wam mówię, e, cenę u tego dostawcy, robię to, bo, e, kręcenie tych, tych filmów, e, sprawia mi przyjemność. E, to jest dobry temat jakby. Jeśli chcecie oglądać, no to kręcę.
E, natomiast nie mam w tym absolutnie żadnego innego interesu. No dobra, no Darcy powiedział mi, że dla mnie, że dla mnie ogniwa będą za pięćdziesiąt siedem dolców. Ale ja nie wiem, czy ja będę chciał od niego już teraz brać, bo powiem wam, chciałem sobie zamówić Hithium, żeby sprawdzić Hithium, jak się, jak się prezentuje, żeby wam pokazać w testach. No zobaczymy. E, e, zobaczymy, jak sprawa wygląda. Natomiast Hithium ma jedną wadę polegającą na tym, że te ogniwa, które są teraz proponowane, one są z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czyli to nie są świeżutkie baterie, które, no takie jak właśnie Cornex, prawdopodobnie mogą mieć jakiś spadek pojemności. I te ogniwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego, to one właśnie kosztują sześćdziesiąt dolców z transportem. Nie są to jakby świeże baterie, słuchajcie, nie wiem, no z końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No bo tak powinno być w aktualnej sytuacji. No więc mamy, czyli mamy wyjaśnione, jaka jest cena, jaka jest pojemność yy, Cornexów, prawie trzysta amperogodzin, fajna rzecz. Ulica Jagiellońska w Rzeszowie, a to jest trzeciego maja. trzeciego maja. Ach, przepraszam, że tak klikam. Aha, przepraszam, ja tutaj klikam w nieodpowiednim miejscu. Dobra. Eee, <clears throat> co mamy wyjaśnione? Mamy wyjaśnione, jaka jest pojemność i jaka jest cena. Moim zdaniem, moim zdaniem nadal bardzo atrakcyjna. Eee, oczywiście oni wszyscy grają, ci wszyscy Chińczycy, oni wam powiedzą, nigdy nie podawajcie cen bez transportu, bo to jest bez sensu. To jest, to jest yy, podawanie połowy ceny tak naprawdę, często. No może trochę przesadziłem, ale podawanie ceny bez transportu to jest wprowadzanie ludzi w błąd. Jeśli zapłacicie łącznie, musicie sobie po prostu cenę, że tak powiem total, całkowitą, podzielić na szesnaście ogniw, jeśli zamawiacie szesnaście ogniw, albo na osiem, jeśli zamawiacie osiem, i wtedy wam wychodzi cena o jednego ogniwa. Więc ja wam podaję zawsze cenę całkowitą z transportem D D P, żebyście nie mieli potem problemu z podatkami, cłami i innymi opłatami.
Więc <clears throat> Darcy powiedział, że jego ogniwa tak naprawdę kosztują między czterdzieści a czterdzieści dwa dolary. I że on tyle na nich zarabia. Moim zdaniem jest to nieprawda. Znaczy, jest to prawda. Nie, przepraszam, jest to prawda. Tylko tyle, że on sobie przyci-, przycina dodatkowo na transporcie. Oni nie płacą tyle za transport. On mi wyliczył chyba cenę transportu tam dwieście siedem, raz mi wyliczył dwieście siedemdziesiąt, e, chyba sześć dolarów w momencie, kiedy wam podawałem, że Cornexy będą kosztować siedemdziesiąt dwa i pół dolara. A ta cena, inny dostawca dał mi cenę za transport poniżej d-, y, y, dwustu trzydziestu dolarów. Więc wiecie, mamy tutaj zasadniczy rozjazd i po prostu musicie, y, jak będziecie kupować ogniwa od Darcy'ego czy od kogokolwiek innego, no musicie używać argumentów, że cena prawdziwa to jest czterdzieści dolarów, a transport powinien kosztować, no za szesnaście cel moim zdaniem spokojnie transport powinien kosztować maksymalnie dwieście pięćdziesiąt dolców. A nawet mniej, a nawet mniej. Więc sobie policzcie, czterdzieści dolarów za ogniwo i w momencie, kiedy zamawiacie szesnaście tych ogniw, to wówczas transport powinien kosztować dwieście pięćdziesiąt dolców. I to wam wyjdzie poniżej sześćdziesięciu dolarów za sztukę z transportem. Więc, y, uważajcie na to. W przypadku, gdybyście zamawiali od Darcy'ego ogniwa, weźcie pod uwagę te dwa, y, odcinki, które nakręciłem, jak kupować, y, ogniwa LiFePO cztery na Alibabie. To jest chyba odcinek, mm, czwarty i piąty. Y, są numerowane, więc spokojnie możecie się nad tym podeprzeć. Także no tak to wygląda sytuacja. Moim zdaniem nadal bardzo dobra opcja, ale ja nie, w ogóle nie zachęcam. Musicie być uważni, bo Chińczyk jak poczuje krew, to, to wiecie, będzie sprzedawał bardzo drogo. A tak coś czuję, że Darcy poczuł. Tu mamy ratusz w Rzeszowie, słuchajcie, jesteśmy na Starówce. Jest w ogóle siódma rano. Siódma? Która jest godzina? Siódma trzydzieści. W niedzielę zrobiłem sobie spacerek i powiem wam, że tak właśnie wygląda sytuacja z ogniwami. W momencie, słuchajcie, Gdyby się podobało, jeśli Wam się podobał odcinek, te informacje, które Wam przekazałem, wbijcie suba. Wbijcie suba, dajcie lajka, żeby ten bezduszny algorytm YouTube'a puścił ten film dalej, żeby inni ludzie również mogli dowiadywać się, jakie tak naprawdę są ceny ogniw. Jakie są ceny ogniw. Bo to, co Wam mówią, to jest, to są jakieś koszmarne pieniądze, które sobie życzą za to. A ja z Chińczykami jestem w stałym kontakcie, lubię z nimi rozmawiać. No bo z Chińczykami trzeba rozmawiać, no bo za niedługo będą rządzić światem, więc wiecie. Więc jeszcze raz prośba o, o lajka, o suba, bo e, zaraz Wam jeszcze pokażę, tutaj taki fajny motocykl stoi. E, tu taka knajpa w Rzeszowie, znana. A tutaj mamy motocykl. To jest motocykl, który, który jest, że tak powiem, ta firma się reklamuje w taki sposób, że oni robią motocykle na zamówienie. E, tam no, sprzedają celebrytom te, te motocykle, naprawdę cuda na kiju. Więc wiecie jak jest. No tak wygląda tutaj Rzeszów. No co wam mogę więcej powiedzieć? Jeszcze powiem, powiem o balanserze, który zamontowałem do swojego akumulatora. Bardzo ładnie się spisał, wyrównał mi te cele. Ładuję sobie już teraz ten akumulator. Jak na wydatek za czterdzieści złotych. No słuchajcie, rewelacja. Balanser pięć i pół amper do akumulatora dwunastowoltowego. Dobrze kochani, nie przedłużam, nie przedłużam. Dawajcie znać w komentarzach, czy kupujecie od Darcy'ego, czy nie kupujecie. Jakie macie uwagi, jakie, jakich argumentów można użyć, żeby przekonać Darcy'ego, żeby sprzedawał wam taniej. Jeśli chcecie pomocy, dawajcie znać, dawajcie znać, będę pisał do Darcy'ego, że taki taki człowiek jest ode mnie, czy z naszego kanału i będziemy tutaj próbowali jakoś reagować. Więc no co, jeszcze raz dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć!